Cześć, witam Was z krakowskiego Elcampu, gdzie premierę ma najnowsze dziecko marki Globe-Traveller. Jest to Globe-Traveller Falcon, dwuosobowy kamper i po raz pierwszy marka Globe-Traveller zbudowała go na Volkswagenie. Jest to Volkswagen Crafter. W standardzie ten samochód wychodzi jako przednionapędowy, a ten konkretny model ma napęd na wszystkie koła. Standardowo jest tutaj montowany silnik dwulitrowy, czyli niska akcyza o mocy 177 koni mechanicznych. Kolorystyka jest tutaj dobrana bardzo ładnie. Zobaczcie na te detale złote z tym grafitem, prezentują się naprawdę super. Chodźcie teraz do środka, bo właśnie to wnętrze jest mega wyjątkowe i niespotykane w innych samochodach. W Falconie występuje znana z innych modeli Globe-Traveller bardzo dobra izolacja termiczna, akustyczna i oczywiście podwójna podłoga, w której są wszystkie przewody, także ten kamper jest idealny na zimowe wyjazdy. Jak już wcześniej wspominałem, Globe-Traveller Falcon występuje tylko i wyłącznie jako wersja dwuosobowa i tutaj po prostu nie znajduje się żadna dwuosobowa ławka, tylko są dwa fotele do jazdy i nawet czteroosobowa kanapa, która przekształca się w łóżko do spania. Stolik może nie jest jakiś gigantyczny, ale po co większy tylko dla dwóch osób. Możemy go również złożyć na pozycję pionową do jazdy czy podczas postoju. Najpierw myślałem, że to jest mikrofon, ale tak naprawdę to jest zwykła wylewka z bardzo głębokim zlewem. Jak chodzi o kuchenkę, to jest zastosowana tutaj kuchenka Dynacook bez otwartego płomienia. Po prostu jest szkło, które się nagrzewa płomieniem jakby od spodu. Jak chodzi o szafki w kuchni, to jest ich naprawdę dużo, jak dla dwóch osób, spokojnie tu wszystko zmieścimy. Ale co mi się najbardziej podoba, ten stoliczek kawowy, ale tak naprawdę zjeść zupkę na szybko też tutaj można. Jest tutaj 50-litrowa lodówka kompresorowa i co ważne, Globe-Travellera Falcona można zamówić w opcji totalnie bez gazu, także zamiast tej kuchenki gazowej jest opcja płyty indukcyjnej. Jak chodzi o ogrzewanie, tutaj w standardzie i nie ma innej opcji, jest montowana truma diesel, także ogrzewanie jest tylko na olej napędowy. I tutaj mamy jeszcze inne kontrolery. To jest potencjometr do taśmy LEDowej pod kuchnią. A tutaj mamy włącznik przetwornicy, która jest zamontowana w bagażniku o mocy 1800 W. Kosze na śmieci to jest to, czego brakuje mi w wielu kamperach, a tutaj w campervanie jest nawet opcja segregacji. Ogólnie kolorystyka wnętrza I to naturalne drewno bardzo mi się podoba. Kolejna nowość w ofercie Globe-Travellera to toaleta Klestana. Jest to toaleta bezwodna, tak naprawdę workowa. Po załatwieniu się naciskamy przycisk i wszystko jest pakowane szczelnie w woreczek, który po prostu wyrzucamy do kosza na śmieci. Na ten moment nie ma możliwości zamówienia zwykłej toalety kasetowej znaną z innych kamperów, ale mam nadzieję, że producent to wprowadzi jako opcję. Sama toaleta jest jakby wspólna, prysznic, toaleta i umywalka, znana już z innych modeli Globe-Travellera, czyli umywalka jest chowana w ścianie. Łóżko rozkłada się naprawdę w czterech prostych krokach. Tutaj mamy też dodatkowe schowki i dostęp do zbiorników z wodą czystą. Łóżko ma wymiary 190 na 125 cm i w standardzie dostajemy jeszcze dwie ładowarki indukcyjne do telefonu. I co najważniejsze, jak chodzi o elektrykę, to tutaj w standardzie też dostajecie 200 amperogodzinny akumulator LiFePO 4 i 160 W solar na dachu. Można to wszystko rozbudować podwójnie. Gniazda USB i gniazda 230 są w odpowiednich miejscach i myślę, że jak na dwie osoby to jest ich wystarczająca ilość i też dostajecie to w standardzie. W standardzie otrzymujemy tutaj też markizę z taśmą LED pod markizą i ten automatycznie chowany stopień wejściowy. Jak chodzi o klimatyzację, to opcjonalnie możemy tutaj zamówić klimatyzację podławkową Truma Safir. Także nie musimy rezygnować z jedynego okna na dachu i montować tam klimatyzację, która zwiększy nam wysokość pojazdu. Dodatkowo możemy jeszcze zamówić moskitierkę. Jak chodzi o bagażnik, to niestety Globe-Traveller Falcon nie ma tutaj za dużej przestrzeni do przechowywania. Są małe szafeczki, gdzie możemy schować malutkie krzesełka, mały stolik kempingowy, a tutaj możemy na zimę sobie zamontować deskę snowboardową lub narty, a latem można to wymontować. Jest specjalny organizer, który wieszamy na drzwiach i jakby to jest dodatkowa opcja na przechowywanie. Myślę, że to jest akurat fajny gadżet. Szczerze nie wiem, czy udałoby mi się tutaj zmieścić z wszystkimi moimi gadżetami kempingowymi. Na przykład brakuje mi tutaj miejsca na grilla, ale tak naprawdę można zawsze sobie dopasować rzeczy kempingowe do możliwości tutaj załadunkowych. Tak naprawdę musiałbym się nim przejechać, przetestować i wtedy będę mógł Wam powiedzieć coś więcej na ten temat. Falcona w Polsce możecie zamówić w grupie Elcamp. Cena zaczyna się od 102 tysięcy euro netto. Do tego trzeba doliczyć akcyzę i VAT 23%. Model Falcon to bardzo dobry samochód dla dwóch osób od polskiego producenta Globe-Traveller.